Yo, cześć siemanko, z tej strony Haker. Dzisiaj chciałem wam zaprezentować moją nową edycję serwerach browarmc.icsv.pl. Jeżeli będziecie chcieli grać, no to podam wam IP serwera w opisie. Dzisiaj chciałem wam zaprezentować właśnie mój serwer, który wystartował właśnie dzisiaj. Jak widzicie, mam trochę godzin spędzonych, bo musiałem dosyć sporo robić serwer, bo niestety żadnych administratorów jak na razie nie mam. Dobra, no to tak, tutaj mamy hologram, który wam życzy miłej gry i wasz nick tutaj jest. To chyba wszystko z tego. Tutaj mamy topki. Mamy topkę punktów i mamy topkę zabójstw. No i tutaj możecie sobie zobaczyć. Oczywiście tutaj na scoreboardzie obok macie wszystko podane, czyli nick, ranga, waluta, czas gry i ważniejsze, a może nie, punkty, klan, śmierci i zabójstwa. Jeżeli coś będziecie chcieli dodać, to piszcie do mnie na ticket, na Discordzie też wam podam w opisie. No i dobra, wracajmy. Mamy tutaj sety. Jest to set od pierwszego do ósmego i update'y będą powinny wlatywać co 2-3 tygodnie. Coś takiego. Ok. Tutaj mamy sprawdzarkę. Jeżeli będziecie cheatować, no to niestety tutaj wylądujecie bardzo szybko, więc wam oczywiście od razu odradzam, ale no, to chyba wszystko z tego. No i tak, tutaj mamy strefę bezpieczną. Tutaj sobie idziemy i możemy sobie wykopać, jak widzicie, diamenty, emeraldy albo netherite. Tylko że w kicie gracza niestety nie ma wystarczającego kilofa, żeby wykopać netherite. I wracając do kitów, mamy kit takie, mamy kit gracz, kit VIP i kit jedzenie. Kit gracz zawiera takie itemki, żeby serwer nie miał większych TPS-ów i lagów, jest Curse of Vanishing, bo jeżeli zginiecie, no to po prostu itemy znikają. No i to sobie możecie kopać tutaj diamenty i emeraldy. Mamy też taką komendę jak ustawienia, to chyba każdy ma. Już, momencik. No i mamy tutaj tak. Mamy tutaj to, co wszystko wszyscy mają akurat chyba. Nie wiem, tak mi się wydaje. No i tak. Kolejną rzeczą są skrzynki. Mamy tak, skrzynię endu, w której mamy takie itemki. Jest to set piąty.
Takie oto tutaj monety i elytra. Mamy też skrzynię Netheru, która ma shulkera, seta trójkę, koksiki, no i też monety. No i mamy skrzynię bogów, czyli najlepszą skrzynię. Mamy tutaj dużo odłamków do ulepszenia, a także najlepszego seta. No i mamy elytrę bogów, która jest no bardzo OP. Dobra. Tutaj mamy wymianę odłamków, czyli jeżeli zabijecie gracza, to dostaniecie taki oto barwnik. Barwnik wymieniacie na odłamek ulepszenia, co wam pomoże grać i ulepszenia. To jest właśnie do tego. Jeżeli uzbieracie tutaj tyle, ile z tego tutaj macie podane, tyle ile uzbieracie, będziecie mogli sobie kupić perk. Mamy tutaj sklep serwera, tak wygląda. Mamy tutaj sklep ogólny, czyli te tylko monetki. I mamy też sklep za czas. I tutaj mamy shulkera, odłamki i monetę. Coś dla osób, które na przykład idą do szkoły i nie mogą grać przez ten czas. Mam tutaj ulepszenia waluty, ale to też macie ustawienia. Ale jeżeli ktoś woli grać po staremu, no to też jest taka opcja. Mamy tutaj przydatne przedmioty. Jest tutaj refill, cobweb, totem, koks, fajerwerki i fire resistance. Na następnych update'ach będą dodawane kolejne rzeczy, na przykład woda, strength, speed. Ale to tylko taki mały spoiler. Dobra. No i teraz można przejść do całej mapki. Mapka wygląda ogólnie tak. Włączę Vanisha, żeby wam pokazać lepiej. No i tutaj mamy, możecie sobie zobaczyć takie wysepki. Tutaj mamy dużo generatorów. Tam tutaj gracz kopie. Tutaj mamy taką sferę, a dokładnie takie kółko, gdzie jest miód. Miód jest drugą najbardziej opłacalną walutą, a bardziej blokiem do kopania. Mamy też piasek. Taki, no, piasek już wam właśnie pokazuję. Już momencik. O, taki piasek i to jest najbardziej opłacalna waluta. I ona się resetuje co 5 minut, dlatego jest bardzo trudno tak jakby ją zdobyć. I daje ona wam najwięcej monet. Oczywiście poziomu pierwszego, jak na razie. No i na mapie możemy stawiać cobweby, niszczyć tylko dane bloki, bo na przykład tego nie zniszczycie. Albo tego. Tylko wybrane bloki. No i to chyba tyle. Mamy też tutaj strefę, gdzie możecie, w sumie to ją usuniemy. Mamy tutaj strefę taką bezpieczną, tak jakby. No i tutaj mamy wszystko. Dobra. No to co, widzimy się na serwerze. Siemaneczko, mordeczki.